Czy wyobrażasz sobie, że po śmierci bliskiego emeryta ZUS może wypłacić nie jedną, ale nawet kilka emerytur? Brzmi niewiarygodnie? A jednak to prawda, potwierdzona przez sam Zakład Ubezpieczeń Społecznych. I co najważniejsze, wystarczy do tego jeden prosty wniosek, który większość osób po prostu ignoruje. Mam na imię Mickiewicz i dzisiaj opowiem Ci o prawie, o którym ZUS mówi bardzo cicho, a które może przynieść Twojej rodzinie nawet kilka tysięcy złotych. Ale uwaga, jeśli pominiesz choćby minutę tego materiału, możesz nie zrozumieć, kto dokładnie ma prawo do tych pieniędzy, jak je uzyskać, ani jakie dokumenty trzeba złożyć. Zostań ze mną do końca, to może być jedno z najważniejszych nagrań, jakie obejrzysz w tym roku. Zacznijmy od najważniejszego. Wypłata niezrealizowanego świadczenia po zmarłym emerycie to nie żaden dodatek czy bonus. To pełnoprawna emerytura, której bliska osoba nie zdążyła odebrać przed śmiercią. Czasem może to być tylko jedna wypłata, na przykład za miesiąc, w którym nastąpił zgon. Ale są też przypadki, w których ZUS wypłaci dwie, trzy, a nawet więcej miesięcznych świadczeń. Jak to możliwe? Przykład? Pan Janusz złożył wniosek o emeryturę w styczniu, ale zmarł w marcu, zanim dostał decyzję. W takiej sytuacji ZUS ma obowiązek wypłacić rodzinie wszystkie świadczenia, które byłyby mu należne od momentu złożenia wniosku aż do dnia śmierci. I tak, może się uzbierać naprawdę spora kwota. Ale kto dokładnie może się o to ubiegać? Tylko trzy grupy osób mają prawo złożyć wniosek. Mały niebieski rąb współmałżonek i dzieci mieszkające ze zmarłym, mały niebieski rąb współmałżonek i dzieci mieszkające osobno, mały niebieski rąb inni członkowie rodziny, którzy byli na utrzymaniu zmarłego lub mają prawo do renty rodzinnej. To wszystko opiera się na jednym kluczowym dokumencie, formularzu E N S, który możesz pobrać w każdej placówce ZUS lub ze strony internetowej. Do niego musisz dołączyć odpis aktu zgonu, dokument potwierdzający relację, akt małżeństwa lub urodzenia, dowody na wspólne gospodarstwo lub utrzymanie masz dwanaście miesięcy od dnia śmierci, żeby złożyć wniosek. Po tym czasie prawo do wypłaty wygasa, dlatego nie czekaj. Dlaczego nikt o tym nie mówi? Dlaczego tak wiele rodzin traci swoje pieniądze tylko dlatego, że nikt ich nie poinformował? Dlatego właśnie nagrywam ten film, żeby każdy senior w Polsce wiedział, że jego rodzina może skorzystać z tego prawa. Zostań ze mną, bo za chwilę pokażę Ci dokładnie krok po kroku, jak wypełnić wniosek E N S, gdzie go złożyć i jak nie popełnić żadnego błędu. Jeśli obejrzysz tylko połowę, możesz pominąć kluczowe informacje, a to może kosztować Twoją rodzinę nawet kilka tysięcy złotych. Na początek musimy dobrze zrozumieć, co tak naprawdę oznacza sytuacja, w której ZUS wypłaca kilka emerytur po śmierci emeryta. Wielu ludzi uważa, że świadczenia emerytalne kończą się natychmiast po śmierci, ale rzeczywistość jest nieco inna i bardzo korzystna dla rodzin. W momencie, gdy osoba pobierająca emeryturę odchodzi, mogą pojawić się niewypłacone świadczenia, które ZUS ma obowiązek wypłacić uprawnionym osobom.
Te pieniądze to nie jest nic innego jak świadczenia, które zostały wyliczone i przyznane, ale które nie zostały jeszcze wypłacone w dniu śmierci emeryta. W praktyce oznacza to, że jeśli ktoś otrzymuje emeryturę miesięczną, a w danym miesiącu jeszcze nie dostał pieniędzy, to po jego śmierci ZUS powinien wypłacić tę kwotę osobom uprawnionym do dziedziczenia albo do otrzymania renty rodzinnej. W niektórych przypadkach, gdy wypłaty są opóźnione lub wnioski były składane niedawno, może się zdarzyć, że wypłaconych zostanie kilka świadczeń za kolejne miesiące. To ważna informacja, ponieważ często rodziny nie wiedzą, że mogą złożyć wniosek i otrzymać te pieniądze. Brak tej wiedzy powoduje, że duża część wypłat pozostaje niewykorzystana i wraca do państwa. A przecież mówimy o realnych pieniądzach, które mogą pomóc rodzinie po stracie bliskiej osoby. Jakie są więc podstawy prawne tego zjawiska? ZUS działa na podstawie przepisów ustawy o emeryturach i rentach z Funduszu Ubezpieczeń Społecznych. W przypadku śmierci emeryta jego świadczenia, które jeszcze nie zostały wypłacone, przechodzą na osoby uprawnione do renty rodzinnej lub inne osoby bliskie, które spełniają warunki do otrzymania takich pieniędzy. Wszystko to formalizuje się poprzez złożenie odpowiedniego wniosku do ZUS, który nazywa się wnioskiem o wypłatę świadczeń po zmarłym emerycie, czyli popularnym wnioskiem E N S. Formularz E N S jest kluczowy w całym procesie. Bez jego złożenia ZUS nie rozpocznie procedury wypłaty tych świadczeń. Dlatego też bardzo ważne jest, by osoby bliskie zmarłemu wiedziały o tym formularzu i wiedziały, jak go wypełnić. Jeśli go nie złożą, pieniądze po prostu nie zostaną wypłacone. Do wniosku E N S należy dołączyć dokumenty potwierdzające związek ze zmarłym emerytem. Najważniejsze to odpis aktu zgonu, który potwierdza, że daną osoba już nie żyje. Ponadto trzeba przedstawić dokumenty potwierdzające pokrewieństwo lub związek małżeński, na przykład akt małżeństwa, akt urodzenia dziecka lub inne dokumenty, które potwierdzają, że daną osoba ma prawo do dziedziczenia świadczeń. Równie istotne jest udokumentowanie miejsca zamieszkania czy faktu wspólnego gospodarstwa domowego, jeśli osoba ubiegająca się o świadczenia mieszkała razem ze zmarłym. W niektórych przypadkach to właśnie takie szczegóły decydują o przyznaniu prawa do wypłaty pieniędzy. ZUS może bowiem odmówić wypłaty, jeśli nie zostanie udowodnione, że osoba złożyła wniosek i spełnia warunki formalne. Termin składania wniosku to kolejna sprawa, na którą musimy zwrócić uwagę. Przepisy mówią jasno, że wniosek o wypłatę świadczeń po zmarłym emerycie można złożyć w ciągu dwunastu miesięcy od dnia śmierci. Po upływie tego okresu prawo do uzyskania tych pieniędzy wygasa. Dlatego ważne jest, by nie zwlekać z załatwieniem formalności, bo pieniądze przepadają, a rodzina traci realne wsparcie finansowe. Wielu ludzi zastanawia się, kto może złożyć wniosek i odebrać te świadczenia. Prawo jest tutaj dość precyzyjne i wskazuje trzy grupy osób. Po pierwsze, współmałżonek zmarłego emeryta to osoba, która była z nim w legalnym związku małżeńskim. Po drugie, dzieci zmarłego, zarówno te mieszkające razem z nim, jak i te, które mieszkają osobno, ale które mogą udowodnić prawo do świadczeń.
Po trzecie, są też inne osoby bliskie, które były na utrzymaniu zmarłego lub które mają prawo do renty rodzinnej z powodu śmierci emeryta. To mogą być na przykład rodzice, rodzeństwo, wnuki lub inne osoby wskazane w przepisach. Ważne jest jednak, by te osoby spełniały warunki formalne, a także złożyły kompletny i poprawny wniosek do ZUS. Ten wniosek to nie jest formularz, który można wypełnić na szybko, wymaga uwagi, zrozumienia, a czasem pomocy specjalistów lub doradców emerytalnych. Złożenie wniosku E N S to dopiero początek procesu. Po jego złożeniu ZUS rozpatruje dokumenty, weryfikuje dane, kontaktuje się z wnioskodawcami w razie potrzeby i dopiero potem podejmuje decyzję o wypłacie świadczeń. Cały proces może trwać kilka tygodni, a nawet miesięcy, dlatego cierpliwość i wytrwałość są bardzo ważne. Ważną rzeczą, o której warto pamiętać, jest fakt, że wypłacone środki są kwotami brutto, co oznacza, że mogą podlegać opodatkowaniu lub potrąceniom wynikającym z obowiązujących przepisów podatkowych i ubezpieczeniowych. Dlatego rodzina powinna się również przygotować na taką ewentualność i jeśli to konieczne, skonsultować się z doradcą podatkowym. Niektórym osobom może się wydawać, że to wszystko brzmi skomplikowanie i nie warto się w to angażować. Jednak pamiętajmy, że mówimy o realnej pomocy finansowej, która może pomóc przetrwać trudny okres po stracie bliskiej osoby. To pieniądze, które mogą pokryć codzienne wydatki, rachunki czy nawet pomóc w realizacji potrzeb zdrowotnych. Często też pojawia się pytanie, czy można dostać więcej niż jedną wypłatę. Odpowiedź jest tak. W zależności od sytuacji, w której nastąpił zgon emeryta i momentu, w którym składany był wniosek o emeryturę lub inne świadczenia, może się okazać, że wypłacone zostaną kwoty za kilka miesięcy, których zmarły jeszcze nie zdążył otrzymać. To właśnie dlatego mówimy o kilku emeryturach po śmierci, nie jest to jakieś dodatkowe świadczenie, a po prostu suma należnych świadczeń, które nie zostały zrealizowane za życia. Ważne jest też, by zdawać sobie sprawę z sytuacji, w których nie ma prawa do takiej wypłaty. Na przykład, jeśli świadczenia zostały wypłacone w pełni przed śmiercią, albo jeśli wniosek o świadczenia był odrzucony lub nie został złożony w terminie, wówczas ZUS nie wypłaci dodatkowych pieniędzy. To kolejny powód, dlaczego tak ważne jest szybkie działanie i pełna znajomość przepisów. Dlatego też zachęcam wszystkich moich widzów, jeśli znacie kogoś, kto niedawno stracił bliskiego emeryta, pomóżcie tej osobie dowiedzieć się o prawie do wypłaty niewypłaconych świadczeń. To naprawdę może zrobić różnicę i przynieść realne wsparcie. Jeśli jeszcze zastanawiasz się, jak dokładnie wypełnić wniosek E N S, jakie pola są najważniejsze i na co zwrócić uwagę, to w kolejnej części tego filmu pokażę Ci krok po kroku cały formularz. Przeprowadzę Cię przez każdy punkt, wyjaśnię trudne terminy i podpowiem, jakie dokumenty warto mieć pod ręką. To proste, jeśli się wie, jak to zrobić, a ja jestem tu po to, żeby Ci to ułatwić. Podsumowując, pamiętaj, że ZUS może wypłacić kilka emerytur po śmierci emeryta, ale tylko wtedy, gdy zostanie złożony odpowiedni wniosek E N S i spełnione zostaną warunki formalne. To jest Twoje prawo i prawo Twojej rodziny. Nie pozwól, by przeszło obok Ciebie bez działania.
Dlatego bardzo Cię proszę, obejrzyj ten materiał do końca, bo tylko wtedy zrozumiesz wszystkie szczegóły i dowiesz się, co zrobić, by zabezpieczyć swoje interesy. Nie pozwól, by pieniądze, które się Tobie należą, przepadły bezpowrotnie. Jestem z Tobą, Mickiewicz, i razem przejdziemy przez ten proces.